Cześć, nazywam się Kordian. Na co dzień zajmuję się produkcją konstrukcji stalowych. Dziś jesteśmy w mojej pracowni, gdzie pokażę Wam, jak za pomocą tych narzędzi wykonać tego typu szafkę. Dobra, nie przedłużając, mamy tutaj profile, które utniemy za pomocą tej ukośnicy według naszego rysunku, który macie w opisie. Zaczynamy od ustawienia ukośnicy pod kątem 45 stopni, a następnie przechodzimy do trasowania detalu. Używając kątownika ostrego, dokręcamy profil w naszej ukośnicy i przechodzimy do cięcia. Mamy docięty pierwszy element, możemy go użyć jako wzoru. Jest to bardzo łatwy sposób, żeby przyspieszyć naszą pracę. Dobra, mamy docięte profile. Dzięki wiertarce stołowej będziemy w stanie wywiercić otwory, do których przykręcimy deskę. W pierwszej kolejności zaznaczamy punkt takim, miejsca, gdzie powstanie otwór i montujemy profil w imadle, gdzie za pomocą wiertarki stołowej nawiercamy otwory. Ok, wszystkie elementy są gotowe, przechodzimy do spawania. Wszystkie profile rozmieszczamy na stole spowalniczym, ustawiając je według projektu. Sprawdzamy, czy nasze ramki mają kąt prosty, mierząc przekątną miarką suwaną lub przykładamy kątownik 90 stopni. Spawamy narożniki na przemian, zapobiegając ściąganiu materiału. Często podczas spawania i punktowego grzania występują naprężenia, co może doprowadzić do krzywienia konstrukcji. Po wyspawaniu elementów zabieramy się za szlifowanie. Do szlifowania wykorzystujemy szlifierkę kątową z papierem ściernym. Każdy narożnik wykańczamy szlifując dokładnie spoina. Wykonujemy pomiar potrzebny do wycięcia wewnętrznego profilu i powtarzamy poprzednie procesy. Przechodzimy do malowania. Na co dzień wszystkie konstrukcje stalowe malujemy proszkowo. Na potrzeby filmu użyjemy farby w sprayu. Malowanie nawierzchniowe sprayem nie jest tak wytrzymałe i odporne jak malowanie proszkowe. Natomiast dzięki tej metodzie jesteśmy w stanie wykonać wszystko samodzielnie w swoim przydomowym warsztacie. Żeby przyspieszyć wyschnięcie naszych ramek, używamy opalarki elektrycznej. Nasza konstrukcja jest już gotowa. Możemy przejść do założenia półek. Przykręcamy wkrętem do drewna nasze półki wkrętarką akumulatorową. Nasza realizacja jest już gotowa. Jeżeli chcecie samemu wykonać tego typu półkę, zaglądnijcie do opisu. Jest tam dla Was darmowy projekt, z którego możecie skorzystać i wykonać ją sobie samemu. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Napiszcie w komentarzach i dajcie lajka. Do następnego!